Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie czerwony ryż Deluxe. Jak sami widzicie, jest to właśnie taki ryż, tak mniej więcej on się tutaj prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o opakowanie. Tutaj jest to 500 gram, no i cena takiego ryżu w sklepie to około 8 zł, mniej więcej w tych okolicach taki ryż powinniście móc sobie zakupić. Natomiast to, co jest bardziej ciekawe, to przede wszystkim jest to zastosowanie takiego ryżu, jak i również jego generalnie pochodzenie. Warto wiedzieć, że ryż czerwony generalnie stosowany jest zarówno w kuchni indyjskiej, w kuchni azjatyckiej, japońskiej, koreańskiej, a zatem w różnych rzeczywiście miejscach świata można spotkać dania, które będą przygotowywane właśnie z czerwonego ryżu. To co ciekawe, można też spotkać taki ryż chociażby w daniach meksykańskich, a zatem jak sami widzicie, właśnie w różnych miejscach taki ryż można znaleźć. Też czasami w kuchni amerykańskiej w niektórych potrawach się on pojawia. Natomiast jeżeli chodzi o konkretne dania, no to tutaj można wymienić chociażby przykładowo meksykańską zupę z czerwonym ryżem, tak? Jest ona wtedy taka przygotowana właśnie z kurczakiem, pomidorem, cebulą i właśnie i podawana z czerwonym ryżem. Czasami niektórzy przygotowują klopsiki z czerwonym ryżem, niektórzy przygotowują krewetki z czerwonym ryżem, tak? A zatem sporo tutaj różnych potraw można spotkać, zarówno jeżeli chodzi właśnie o zupy, jeżeli chodzi o takie połączenie z mięsem, tak? Czy po prostu taki ryż można podsmażyć sobie na patelni z jajkiem, warzywami, czy na przykład sosem sojowym, tutaj właśnie troszkę tak bardziej po azjatycku. Natomiast czasami też taki ryż można wykorzystywać na przykład w sałatkach, tak? Doskonale on się tutaj sprawdza właśnie w sałatkach. Ja osobiście właśnie z tego ryżu korzystam czy do sałatek, czy gdzieś tam w połączeniu z mięsem, tak? A zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o kwestię zastosowania takiego produktu. Tutaj już sam producent też wymienia, że po prostu ten ryż średnioziarnisty, trzeba wiedzieć, czerwony ryż średnioziarnisty, nadaje się właśnie do sałatek jako przystawka, tak? No i co ciekawe, tutaj generalnie jego czas gotowania to około 20 minut. Tutaj trzeba pamiętać, żeby właśnie dodawać taką ilość wody właśnie, żeby dodać żądaną ilość ryżu do 6 razy większej ilości wrzącej, lekko osolonej wody. To jest dość istotne, myślę, przy przygotowywaniu tego produktu, tak? Pamiętajcie właśnie o tych proporcjach związanych właśnie z gotowaniem, tak? Pamiętajcie też, żeby właśnie ten czas gotowania był odpowiedni, ponieważ żeby ten smak tego ryżu został uzyskany taki, na jakim nam to zależy. Jeżeli chodzi o skład, czy też o wartość odżywczą tego produktu, no to tutaj na 100 gram mamy to podane, jak sami widzicie, 350 kalorii wartość energetyczna na 100 gram. Dalej mamy również oczywiście tłuszcz 3,1 grama, 68 gram węglowodanów, dalej białko 8,7 grama, no i 0,02 grama soli. A zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą tego produktu. No i jakie są moje generalnie spostrzeżenia, jeżeli chodzi właśnie o ten ryż. Tak jak mówiłem, nie pierwszy raz go mam okazję jeść po prostu. No i na ile bym go ocenił, myślę, że tutaj 9 na 10, jeżeli chodzi o jego zastosowanie. Jak sami słyszeliście, dość szerokie zastosowanie tego produktu. Można go rzeczywiście wykorzystywać do różnych potraw, do różnych dań. Jest on rzeczywiście smaczny. Jeżeli zatem zastanawiacie się, czy on jest po prostu dobry, no to ja wam powiem uczciwie, że tak, on jest dobry. No i mi osobiście on smakuje. No i jak sami widzicie, tutaj też można oczywiście podejrzeć sobie jego wygląd, dlatego ja tutaj nie będę rozpakowywał tego produktu. Natomiast myślę, że warto spróbować, jeżeli zastanawialiście się po prostu, czy tego typu produkt warto kupić w sklepie. Natomiast jestem też ciekaw waszej opinii, napiszcie mi w komentarzu, co wy myślicie właśnie na temat produktu, na temat tego produktu, czy na temat produktu czerwonego ryżu Deluxe. A tymczasem to było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod filmem. No i wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.